Na podstawie, co sobie tym pojeździłem już, to mogę stwierdzić jednoznacznie, że wszyscy ci, którzy zabierali go w jakiś tam trudny teren, który jak się okazuje z mojego krótkiego testu nie jest wcale taki trudny, jakby się wydawało, bo tego nie idzie zatrzymać nigdzie, to paradoksalnie ja biorę ten sprzęt w trudny teren, czyli teren zabudowany. <laughs> No tak, nie zagrzał się, jeździ bardzo fajnie. Dyfer z tyłu zblokowany, ale tam delikatnie z zakrętu wychodzi boczkiem, ale to jest nic. Tak. O kurczaki, a co tu się dzieje? Oszaleli? Nie, to zawracamy. My nie będziemy tak się bawili tutaj w koreczku. Ale tutaj będzie... No pokręciło tych ludzi naprawdę? O. To tak się wydostaniemy stąd. Puścimy tych ludzi, co chcą tu wjechać. <laughs> Mam dzisiaj do dyspozycji taką maszynę, którą muszę dojechać z Janek do Kobyłki, czyli przejechać przez Wisłę, gdzie najlepszą drogą byłoby S8, którym to codziennie jeżdżę. Niemniej jednak tym pojazdem na S8 wjechać nie mogę oficjalnie, bo jest to ciągnik kategorii T1B. O, w ogóle patrzcie, jak fajnie brodził tutaj, aż się rosa zrobiła za lampami, ale wiem, że był utopiony dość dobrze. Nieważne. Quality pass, ok. Ok. No, jadę w kurtce, jadę w kasku. Kask nie jest mi potrzebny, no bo w ciągniku nie jest wam potrzebny, ale jest tutaj klatka, więc teoretycznie powinien być ten kask, bo jak dla mnie tutaj przywalić w cokolwiek to jest czysta formalność, więc jadę w kasku, zresztą muszę nagrywać, więc to tym bardziej. No tak, masz perę na bank, bo zrywa z dwóch kół. Po co ja wam dzisiaj nagrywam taki sprzęt? Nie wiem. Nie jest to kompletnie z moim kanałem związane, ale jest o motoblog, także nie tylko motocykle, także i różne inne dziwne maszyny. I to jest jako ciekawostka. Ciekawostka, która mnie od dawien dawna interesowała. <laughs> Bo nadaje się do takiej zabawy. Ale interesowała mnie w kontekście pracy, bo już jakieś, nie wiem, 6-7 lat temu, gdy było to mało popularne rozwiązanie, chciałem sobie takiego kupić, aczkolwiek był za drogi, więc wygrał samochód i przyczepa. Dzisiaj nadal jest to mało popularny segment rynku, dlatego może warto byłoby się mu przyjrzeć i dlatego też bardzo chętnie chciałem się za niego zabrać.
I przejechać się takim sprzętem. Mam ciągnik siodłowy, kołowy, przepraszam, w kategorii T1B. To znaczy, że kupując go na firmę, mam pełne odliczenie podatku. Pierwszy plus. Jako że kupuję na firmę, to wiadomo, że to nie jest raczej do zabawy, a raczej do pracy. I tą pracę miałem wam dzisiaj pokazać, mój pomysł na to, bo co robić na Mazowszu z takim sprzętem. Więc chciałem podłączyć do niego przyczepę, no ale nie wziąłem wszystkich elementów do przyczepy, żeby ją złożyć, a mam tą składaną. W ogóle przyczepa, która mi się idealnie zmieściłaby tutaj na pace. Na pace, na której mogę załadować 150 kg, jeśli dobrze pamiętam. Pewnie poszłoby więcej, ale 150 kg oficjalnie. No i oczywiście mam hak, mam homologację, mogę ciągnąć lekką przyczepę bez problemu. No tylko że przyczepa niesprawna, niekompletna, więc no trudno się mówi. Nie ma tego złego, pojedziemy najbardziej terenowo jak tylko się da. A niewiele tu się da w terenie jechać. Bez problemu. A co tutaj zrobili? Asfalt? Aha, dobra. Łocie, panie! To chyba będzie ciężka przeprawa dzisiaj. Żebym ja go tutaj nie utopił niechcący. Motocykl prawie mi się udało utopić, więc lepiej, żeby tego nie utopić. Napędy kiedyś tam włączałem, chociaż jeszcze nie było terenu, w którym musiałbym ten napęd włączyć. I nie zapowiada się, żeby taki teren się tu pojawił. Tam. Tylko na tylnym napędzie jak na razie jadę i jeszcze nie zdarzyło się, żeby go zakopać. Nie dałem rady, więc po prostu dobry teren trzeba znaleźć. Ale to może jeszcze nie dzisiaj, tylko jutro. Dzisiaj jest plan dojechać do domu, o, taką maszyną. To jest zabawne właśnie, jak go przechyla mocno i jak odczuwane jest to przechylenie. I już wydaje wam się, że się przewrócicie? On dalej się jakoś trzyma na kołach. <laughs> Nie ma to dużo mocy, 20 kW, czyli niecałe 30 koni. Ale gdzieś tam przyczepność zerwie, przełożenie ma dobre. No, tyle w kwestii puszczania bączków tym sprzętem. Zerwać zerwie przyczepność, ale bez szału. Mówiłem, że mam wspomaganie, mówiłem.
Paluszkiem jednym chodzi. Takie wspomaganie ma machina. Mimo tych grubych kół.
Mogę sobie kierę ustawić. O! Ohoho! Jak w autobusie!
Fajne. <laughs> Siema, siema. Jest regulowana kanapa nawet. Też nie wiadomo po co. Na pewno wzbudzam zainteresowanie niesamowite. Stał dzisiaj przed firmą. Ilość zdjęć, jakie mu zrobiono. Ile razy się zaglądali do środka, żeby zobaczyć, co on tutaj w środku ma.
Pozwólcie, że przyjrzymy się budowie tego sprzętu, jak to fajnie działa. Co tu jest zrobione, jak to jest zrobione. Tutaj jakieś listki już się dostały. Hamulce jednotłoczkowe z przodu, całkiem spora tarcza hamulcowa. Jak w większości 125 bym powiedział. Napęd naprzód, rama, solidna, fajna rama zrobiona, ale w miarę lekka, no bo to waży chyba 550 kg. Wyciągareczka o mocy 3,5 tony. No to nie będę miał okazji jej wykorzystać niestety. Chociaż nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Tu fajnie wszystko jest osłonięte tymi z osłonkami z napisem hisun. Tutaj podwójna chłodniczka. Ciekawe jestem, dlaczego podwójna. Czy to jest oddzielnie na, nie wiem, czy ona jest po prostu ma być większa, czy to jest oddzielnie na skrzynię, inne podzespoły. Ciężko mi powiedzieć. A co tutaj mamy? Mamy tam pompę elektryczną wspomagania, potężne dwa wariatory, tudzież <laughs> wariatory, wentylatory studzące, także nie powinien nam się zgrzać. Natomiast wiadomo, chłodnica jest z przodu, a silnik z tyłu, do którego zaraz dojdziemy. Regulacja zawieszenia, napięcia wstępnego, twardości. Także zawias jest dość konkretnie tutaj zrobiony w tym sprzęcie. Dostęp do skrzyni ładunkowej. Jakby nasypać tutaj piachu, no to proszę bardzo, jest jak się go pozbyć. I proszę, to jest silniczek. Majestatyczne 550 cm3. Tutaj hamulec z tyłu, śmieszny ten centralny, nie wiem, on jest hydrauliczny i to jest chyba ręczny przy okazji, a przynajmniej tak mi się wydaje. Bym spuścił i zobaczył. No nieważne, na pewno jest tutaj, a nie, on jest połączony z kołami tylnymi. Nie, źle myślę. Zaraz przejdziemy z drugiej strony. Sector. Nie wiem, dlaczego akurat sector, skąd to im się wzięło. Sektor 7 kojarzy mi się w Transformersach pierwszych, tam Sektor 7 chyba to się nazywał, tak? A, ta ekipa, dobra. Gdzie tutaj? Nie, dobra, tak, to jest tutaj na wale i na dyfrze z tyłu jest umiejscowiony hamulec ręczny i jest na linkę, a tutaj hamulce hydrauliczne na tylnych kołach dodatkowo umieszczone. Silniczek fajny, łatwy dostęp do wszystkiego. Wygląda to całkiem sensownie. Rama, wszystko ładnie pospawane. Luzik. No i te zawieszenie w pełnym, znaczy amorki w pełnej krasie. Dobra, możemy zamykać. No, zamykać.
Dobra. Paka, jak widzieliście, rower wchodzi, dużo różnych gratów wchodzi, 150 kg piachu wejdzie. I jakby wskazówka, gdzie ten sprzęt jest produkowany. Tak, tutaj znowu jakieś warningi odnośnie uszkodzeń ciała i kierowcy i w ogóle. Under 16, żeby nie prowadzić. Tutaj kolejne informacje, co, gdzie, jak. Tutaj znowu jakieś informacje, więc to już może Wam powiedzieć, że sprzęt ten jest produkowany głównie na Stany. I tam bardzo fajnie się sprawuje w różnych jakby sytuacjach. Do czego u nas może się nadawać? No na pewno nie jest to maszyna do upalania po terenie. Da radę, no bo to ciężko jest zatrzymać. Ale wiadomo, to wtedy mimo wszystko chyba i tak łatwiej i taniej kupić kłada jakiegoś sensownego. To jest maszyna, która ma orać w polu. Są do niego jakieś akcesoria, które możecie sobie spokojnie na hak zamontować. Kanapa, śmieszna rzecz jest taka, że ona się rusza. Nie wiem po co to komu, na co potrzebne. Czy tutaj, a nie, tu jest jakiś dostęp jeszcze do czegoś. Ją pewnie można zdjąć w jakiś łatwiejszy sposób. Ilość syfu tutaj sugeruje, że no, ten motocykl, tudzież quad, tudzież ATV, UTV jeździł w różnych ciężkich terenach.
Dwie osoby spokojnie się mieszczą. Tak naprawdę kanapa jest na tyle szeroka, że nawet i trzy osoby wejdą. Do 10 Chińczyków. Albo dwóch sensownych Amerykanów. No, to tyle chyba z takiego walk aroundu, że tak powiem. A co tu jeszcze mogę wam pokazać? Pokażę wam już trochę jazdy i lecimy z koksem.
O, będę wyprzedzał sejaka! Woo! Jaka pasjonująca przygoda! <laughs>
No dobra. I zgodnie z tym, co widzę, na wprost nie mogę jechać, więc muszę kombinować przez miasto. Na ósemeczkę nie wjadę ciągnikiem, a tak jestem zarejestrowany, więc mógłbym zaryzykować złamać przepis, bo jestem przecież szybszy od zwykłego ciągnika, no ale oficjalnie nie, także no jest to pewien problem. Panowie i panie, znalazłem skrót i naładowaną baterię. O, teraz to ten! Nagle opony nie są takie głośne, jak były do tej pory. A co jest najfajniejsze, to mogę zrobić tak i się nic nie dzieje. Po prostu jedzie. Czy droga dobra, czy też zła. Ops. <laughs> No jakże bym mógł sobie odpuścić. Tylko żebym ja tam nie spadł. <laughs> No to jest Tururu, tururu. Można się bawić w Warszawie? Kładem? Można. Strasznie mnie przechyla na tą stronę, ale to po prostu skos jest taki. Natomiast uczucie jest takie, że zaraz się przewrócę. A jego przewrócić nie jest tak łatwo, wbrew pozorom. <laughs> Myliłem się, jest gdzie jeździć w Warszawie kładami. Jest to bardzo krótka trasa, ale jest. Robi się coraz ciekawiej, ale dalej nie jest to przeszkodą. Woda się leje tutaj. Na mokrej nawierzchni też tańczy. Także trochę jak polonezem. Mocy za dużo nie ma, ale w odpowiednich warunkach daje radę. Teraz zauważyłem, że wszystkie przyciski są nawet podświetlone od tyłu, co jest takim dość ciekawym efektem w sumie. O, i te szarpnięcie jest takie mało pozytywne. No i tak na dobrą sprawę dojeżdżam już do domu. Nie pokazałem za bardzo możliwości jego w terenie. Prawdopodobnie najnudniejsze zastosowanie dla tego sprzętu, czyli przejazd przez stolicę. Ale jak widać nie jest taki do końca nudny, a poniekąd skomplikowany. Znaczy stwarza pewne problemy. I cóż, mam jeszcze kilka pomysłów. Mam teren, w który chciałbym go zabrać i wykorzystać. Także jak dobrze pójdzie, to już wkrótce pojadę i przetestuję. A tymczasem co? Kończę nagranie. Dzięki za oglądanie, jeśli dotrwaliście. I do następnego. Cześć!